Dobrze. I ruszyły. Uklejka dobrze przyjęła start, ale tam do frontu przesuwa się Walonia. Walonia wszystko razem, Sorina na czele galopuje. W tej chwili na czele stawki galopuje Kantata. Kantata z Soriną, dalej Uklejka z Walonią, Dubna, Sun Curtain, Chief"s Line na ostatniej pozycji Astana. 1300 metrów do celownika, prowadzenie obejmuje Sorina. Na drugiej pozycji galopuje Kantata. No, stawka teraz jest rozciągnięta. 1000 metrów do celownika, Sorina, Kantata, Uklejka, Walonia, Dubna, Sun Curtain, Astana i Chief"s Line. Mocno stawka się rozciągnęła na około 800 metrów przed celownikiem. Sorina nadal na czele, Kantata jest na drugiej pozycji, Walonia razem z Uklejką, następnie Dubna, Sun Curtain, Astana i Chief"s Line. Za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 600 metrów. Sorina niezmiennie na czele. Wyprowadza stawkę z niewielką przewagą. Sorina jest na czele, finiszują Dubna. Dubna bardzo dobrze finiszuje, już jest na drugiej pozycji. Na około 400 metrów przed celownikiem Sorina Dubna. Na razie ta para ma przewagę. Sorina Dubna, walka Dubna. Dubna jest na pierwszej pozycji. Sun Curtain finiszuje. Dubna, Sorina, Sun Curtain. Dubna, Sorina, Sun Curtain. Dubna, Sun Curtain i Dubna, Sun Curtain i celownik Dubna, Sun Curtain, Chief"s Line, Sorina, Uklejka, Walonia. Na ostatniej pozycji Kantata.